No bo nigdy nie miałem.
Ja nigdy nie mam peny, a ja mam.
Przepraszam was za mojego brata.
Ja was za niego przepraszam. Ale kurde nie. Kurde, to gramy, nie?
I
No daj.
napiszcie w komentarzach, kto z was ma Penny.
Jak?
No co będzie pisał? Elwina. Aha.
Dla matki też i syna.
Wina. Aha.
Tak każdy mu się dzień rozpoczyna.
Zaczyna. Elwina. Dawaj na niego kod.
Winna, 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 winna. My to zaraz przegramy.
<laughs> Lama.
Teraz jest remis, no nie no.
O kurde, mi się nawet...
Dobijaj ich, ja nie chcę remis.
Ja myślałem, że kurde, że jestem steamowany z tym.
W ostatniej sekundzie.
Dawaj tego, dawaj go.
Zaraz smaragda 80.
Tutaj go musimy.
100. Jakie powalone, nie? Dobra, ulepszam sen dla kogo?
O Jezus.
Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba filmik.
O Jezus. O Jezus. Oh my God.
Przepraszam was za mojego brata,
O ja. Przeszliśmy rundę.
który nie umie się zachować.
Plus 9 puch. Chciałem przejść. Dobra, przeszliśmy do innego pokoju w ogóle. Ja jestem chory. O Jezu, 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 Jezu.
Także, ała.
A mam mało puszek.
Ja.
Napiszcie w komentarzach, ile wy macie puszek, ile straciliście ostatnio. Spytam się mojego brata, czy gra ze mną ten Brawl. Siema, no niestety nie gramy z tym bratem, którym byśmy chcieli, ale los nie wybiera, więc gramy.
Kogo on ma? Tutaj mi powie, kogo on ma.
Właśnie siedzi na krześle obok mnie.
Weź na tą mapkę Barleya, on jest dobry. On rzucał tam.
Ja nie lubię Barleya.
Ale będziesz byle gdzie rzucał. No to weź mój telefon.
Nie! Nie! Bo ja nagrywam.
Tylko weź
Nie, ja biorę kogoś innego, ale weź coś innego. Weź ten, starcie.
Starczy, starczy.
Także to ja sobie zagram, nie? A to już szelka jest epicka, to szelką.
Kurde, kogo on wziął?
No także będę do niego czasem pisał.
Chyba mówił.
No mówił też.
Bo pisać nie musisz.
No mówił, dobra, szybciej. Także chodź tu, po co te skrzynki?
No bo kurde.
Typów dostaniemy dużo. Proszę bić, frajerze.
Jak on ci ma za kilka hitów, debilu.
Nie. Kurde, chodź tu!
Elowina, aha.
Widzisz, jak zabiłem tego penisa zasranego?
Elowina. Aha.
Kurde, zabili mnie, uciekaj!
Elowina. Aha.
Uciekaj!
Co się kurde kosisz?
Także piąte miejsce, nie, pacia.
No. Minus 0.
3.
Bardzo dużo, jak na ten wynik. Ja muszę wybrać inną osobę.
Taki, że ja
Wziąłem Penny. Sam.
wybieram ty penisa, to ja Karla.
Gramy na dwóch najmniejszych rangach.
No to mi nic nadal nie będę piąty.
Mi też nic nie dało.
Także piszcie w komentarzach, czy filmik się wam bardzo podoba, bo on jest bardzo epicki, nie?
I wpadajcie na kanał Pełna Gęba.
A na mój
Albo Kuba Post.
Kubańczyk to jest pro... Mój to jest Freeze 123. Chociaż lubię Freeza oglądać. No to Freeze 123, a jak?
Fajna jest.
Mini Mike, jak lubicie, <laughs> wpycha każdego do wody, nie?
Nie wpycha, tylko go każdy wpycha.
No jo, ale wiesz, o co mi chodzi, kurde, nie?
O Jezus Maria.
Tutaj zaraz ci zabiją.
Marian. Kurwa. Ty Marian, kurwa, ty weź tego nie przemyślał. No i weź, bo mnie mają za hita. O, ale go zrobiłem.
No ja tego.
Pyk, pyk, pyk.
Mam soczek!
Ja też mam soczek. O, zabiję go. Zabiję. Zabiję knura. Patrz, shot.
Knura ja zabiję!
Ha, zabiję knura.
8, 9, 10, 20.
O, zabiliśmy knura.
Także pierwsze miejsce, czwarta ranga, nie? A ty trzecia? Ja mam 20 level, a ty? 10.
Chyba drugi.
10.
O, level.
Także mam...
Otwieramy opening. O kurde. Dobra, musimy go opuścić.
Czemu?
No bo musimy zagrać na tym trybie, na trybie.
Jak ty to zmieniłeś tą emotkę i powiększyłeś?
Uuu, gram z Maxem, jest! Jest czas.
Bom, bom, bom.
Dobra.
Strzela debil. Mówcie, jak wyście sobie poradzili z tym nobem.
To. Kurde, od nowa.
O kurde, idzie druga.
Siemaneczko, siemaneczko, mordy, nie? Dobra, oglądam mojego brata, najlepszego, nie? No, nie aż tak najlepszego, nie? Ale dobra, kit z tym. O, patrzcie, jak penisem gra. A, on na tym gra, ja na tym też se zagram. Ej, kim mam...
Ej, bo ten gówniarz mnie goni.
Piszcie w komentarzach, kto jest na tym najlepszy.
A kurde.
O, Broka se nabije na 8.
Tak, brać go. Tutaj go napierdalaj, a ja go z tej strony napierdalam.
O, jakiś krow, który ma serce, jakiś debil z tego krowa, naprawdę.
Dobrze, dobrze, kurde, nie.
Dobra, tutaj go zabiję.
Ale <gasps> o kurde, przekabaciłeś.
Ty kiełbaso, ty. Z dupy rożna.
Przekabasiłaś. No właśnie. Przekabasiłaś.
Gównianego lasu. Ej, normalnie widzieliście tak, takie coś, bot swoim ultem tym laserami, nie? A ja za tym se idę przed tym.
Bum. Tu, du, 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 du.
Widzieliście kiedyś takie coś?
Oh, fuck you off.
Patrzcie, jak bota mylę co chwilę.
<laughs>
Nie chcę mi się go zabijać.
Musimy jeszcze zabić tylko jednego. Dwa razy. Dawaj go! Nie giń!
Na ile?
O kurde, jest na...
Kurde, ja tu rzucam moje granatki.
A, fucking coffee! What the hell is that? No, ja dednę!
Tutaj kurde mi jakieś debile.
Dobra, kurwa, nie dedem. Jak dednę, to się walnę. Jak dednę, to się walnę.
A jak nie, to się rozbierzesz na majtki.
Jak dednę, to się walnę.
Się rozbierzesz na majtki lepsze.
Jak dednę, to się walnę.
Ej, nie ma, ja takie, jak przegram tą rundę, to muszę...
A to nie jest na rundy.
No nie tą rundę. To muszę od dzisiaj challenge robić każdemu.
Kurwa! Jak dednę, to się walnę.
Nie ma. Challenge muszę robić, nie ma.
Jak dednę, to się walnę. Dawaj go!
Jak to przegram, nie? Jakby coś, nie?
Jak dednę, to się walnę. Nie!
Już to gadasz dużo razy.
No bo kurde, ja tu prawie że dedam. Ja go tutaj tak... A, zauważył mnie, kurde!
Ty do mnie idziesz, nie?
Aha, <laughs> zabił mnie prawie. Ty robocik, robocik, robocik.
Ten kurde robot nawet silny wam powiem.
Kiełbasa, kurwa, kiełbasa mnie goni. Nie! Jaka kiełbasa zasrana, nie obsrana kiełbasa.
Przegrałeś? Jaki debil z twojego ludzika stał w miejscu. Idiotyczna. Ej! Musisz się walnąć.
Jeszcze w głowę, która mnie boli.
A może być 8 razy?
Nie, bo mnie głowa boli. Widzieliście przed chwilą do mnie. Ktoś napisał.
Dziewczyna.
Odpiszemy jej.
Zagramy sobie Gem Graba. Moją ulubioną postacią. Jessie. Aha. Zagramy sobie Jessie na Gem Grabie. Yeah. Darim Ronaldo. Aha, jak on się nazwał, nie?
Ła, dupa mnie boli.
Kurde, nie trafiłem, nie trafiłem. Czas na trafienie. O kurde, Barley mnie zawsze wkurza. Zawsze, gdy gram kontra Barley.
O kurde. Dobra.
Każdy Barley wkurza.
Jak się grało na botach, kurwa? Jak się grało na botach teraz, nie?
Nie, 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 nie. Co oni robią?
I także widzicie,
Nie bardzo źle zrobili. Źle zrobili.
także widzicie, kurde, ja przegrałem.
Jak się grało, kurwa, na botach? Ja zapomniałem, jak się grało na botach. Kurde, jak się grało na